O ku... Pamiętaj, jeśli klikasz w czerwony przycisk subskrybuj, zostaw również dzwonek, bo nie będziesz widział moich filmów. Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące trzynaście z naszej zarąbistej serii singla Samotny Rolnik. I w dzisiejszym odcinku, jak po tytule widzicie, tutaj wracam z firmy od pana Wiesława, bo jest to przedostatni odcinek z tej serii i w końcu trzeba nakarmić zwierzęta, więc dzisiaj zajmiemy się obrządkami. Ja tu przyjeżdżałem zapytać, czy mogę pożyczyć paszowóz do kiszonki. No oczywiście pan Wiesiu się zgodził. Sobie tutaj przystanąłem, włączyłem nagrywanie i jedziemy, bierzemy sześćdziesiątkę i przylatujemy po ten koks. Dzisiaj taki krótszy odcinek, bo już jestem chory, a nie mam po prostu słomy poza tym i bo słoma była wcześniej dawana, jak było ścielenie, znaczy jak było opracowanie, była tu wyładowywana, a po prostu trzeba kiszonkę też użyć troszkę, a chciałem kupować dużo paszowozów. Tu sobie na F W S postawimy. Dobra, wsiadamy do sześćdziesiątki. Myślę, że da radę sześćdziesiątka z tym paszowozem. No nie jest jakiś duży zresztą. Ale lecimy. Lecimy na Szczecin. Bo ile dzisiaj nie ma kamerki, a bo niestety ten program z Frapsa nie przechwytuje kamerki. A jeśli się dziennie nagrywać i później to synchronizować w Vegasie na razie, bo nie mam ochoty na, na montaż w tezę, jak jestem chory, to jeszcze trochę nagrywam. Ogólnie w tym tygodniu w te vlogi dostaniecie dzisiaj albo w czwartek. Znaczy nie dzisiaj, to, czyli nie wtorek. Yy, w, w czwartek albo w piątek dostaniecie vloga. Tego co wam mówiłem, czyli fragment po G P S. Myślę, że jutro rano sobie wstanę. A nagram jutro vloga z, dzień, z dnia życia gaźnika. Ale też nie wiem, czy to do lekarza nie pojadę, ale to nie fakt. Cofamy sobie. E, spokojnie sześćdziesiąt da rady z tym. Jest jakieś duże to. Aczkolwiek może być problem. A jest tak, jak? Trochę kurde laguje to, ale jakoś to trzeba.
Ale tylko z tej strony laguje, no i lol. Ale mówię, vloga wam nagram i będzie dzień życia. Będą dwa vlogi. Będą dwa vlogi. Tak kurwa laguje. Ten kurwa mod. Nie, nie sprawdzałem go. Yy... Będą dwa vlogi w tym tygodniu. Znaczy nie, jak tam następny może wrócę do szkoły, to już będzie jakiś. No jaki, jak to laguje ten mod. A to coś krzywo też jest, dobra, zaraz. A nie, może jeszcze coś sześćdziesiąt, dobra, ja to odczepię sobie tutaj jednak. Dodałem pod New Hollanda, bo nie chcę mieć kurde dziesięć F P S-ów, bez tego jak podpiąłem moda, tak? I mówię, będzie vlog, może dzień życia Gazia. Od rana do wieczora. A później by był, będzie vlog, już to mam w następnym tygodniu już. Będzie vlog z tego. Z przeglądu tego, czego wam mówiłem na odcinku z Eurotrucka. Może w końcu ktoś zaczął oglądać tego Eurotrucka, bo teraz właśnie go wysyłam. Zobaczymy pod tę czwóreczkę, jak on się sprawuje, ten powinien się tu lepiej sprawować. No nie laguje na razie. Lepiej podnosi. Dobra. No chyba z tego co jest mniej, więcej, mniej zaczniemy, bo nie wiem jak to w ogóle obsługiwać, wam powiem. Oczywiście w następnym odcinku jest to, będzie ostatni odcinek, no ale jak zwykle mój telefon. O, i tak to działa, dobra, czyli dobra, robimy to teraz. Teraz sobie zobaczmy, co mi tam przyszło. Dobra, Przemysł nadaje na żywo. No a teraz tak. Żeby to bardzo dużo napełnia. Wow, wow, wow. Zobaczymy, ile tej kiszonki wejdzie do tych. W ogóle jak to mam rozładować, ciekawe. Po prostu dzisiaj, jak chcecie, to mogę wam przedłużyć ten odcinek i odsyłać te maszyny nasze. I po prostu z tego ogródka małego zrobić taki, no naprawdę już na te maszyny. Ja wezmę, weźmie się może tego brony szybko i obróć się, albo w ogóle te maszyny będą sobie wstały ładnie. No wy no choć, wy, bo jak żeście tego save'a mieli schludnie, ładnie wszystko.
O, dobra. Ile tego wejdzie? Hmm, jednak chyba się trochę tam... O nie, jednak się nie przedłuży. Dobra, czyli ja to sobie na razie zostawiam, bo pan Kaziu powiedział, znaczy pan Kaziu powiedział, że yy, mogę sobie to zostawić do kiedy tam chcę. Wiem, to i tak nie jest potrzebne, znaczy nawet dwie stówy powiedział, że mi to odda, więc to już zostaje u mnie. Podoba mi się maszyna. Dobra, myślę, że siedzimy w Holandii, to już chcę potrząsnąć te maszyny. Albo nie da rady znowu z tym. Dobra, wezmę Z T S-a. I sobie zrobimy ten ogród to tam. Ładnie. A czy w następ-, a w następnym tygodniu trzynastki dostaniecie ostatni odcinek, a tu w pod-, ostat-, ostatnim odcinku, bo odcinek opublikuję wam rano, a wieczorem dostaniecie już podsumowanie z sezonu z save'em i ogólnie z zapisem. O, widły tutaj, co tu robię widły do chuja pana. Nie wnikam. Nie wnikaj, my i te, wy też nie wnikajcie, bo ja nie wnikam. Ło, i znowu spadający mikrofon. Nie, już muszę kupić sobie ten statyw do niego, bo on spada. Po prostu jest za mały i mam za mało, ale dużo więcej za to zajmuje na biurku. Dobra, my sobie jedziemy, tutaj powyciągamy te maszyny. Ło, ło, ło. A nie Z T S-ie. Tak, zacznijmy od wyciągania małych siewników do buraków. Po prostu zrobię to już taki łatwy porządek. Chcę, żeby to było naprawdę ładnie. Damy sobie te maszynki na razie tutaj. W ogóle to nawet nie będę wstawiał, bo ten wystarczy, że go podepnę i tu robotę zrobię i... Patrz, no te brony na przykład stoją w, no, w ziemniakach, więc... Trzeba ten ogród było zlikwidować babci Krysi. Hi, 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 hi. Jaki ja niedobry jestem dla babci. Likwiduję ogród. Mm. Mm. Dużym zetorkiem popracuję dzisiaj troszkę, też to fajnie, fajnie. Robię, nie myślałem, że troszkę dłużej zejdzie, ale ja mam tytuł obrządek i tego, robienie ogrodu. On by się przestawił, a już te unie, ja pierdolę.
Ona mnie irytuje ogólnie talerzówka, więc zresztą mówiłem, jak ją, ją, jej używałem. Ona dużo... No patrzcie. Dobra, muszę to zrobić tak, nie wiem, czy to pójdzie w taki sposób. Ło! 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 What the fuck? O kurde! O kurwa! Ło! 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 O ku... Potem zrobimy małe cięcie. Okej, jesteśmy po cięciu, wszystko naprawiłem, nawet belki znalazłem po mapce. Mam nadzieję, że już więcej bugów nie będzie. Bo jakby były, to bym się zdenerwował. Dobra, lecimy najpierw w tą stronę. No, w kukurydzy nie powinienem, mógłbym to wyciąć kombajnem, no ale nie było okazji. Mówiłem po młodych ziemniakach, ale po młodych ziemniakach akurat jak się przejedzie, które jeszcze dopiero wykiełkowywują, to raczej się tak nic nie stanie, chociaż u nas jak się opryska albo czy się obsypuje, to nic się nie dzieje ziemniakom. No jedź, wolny ten zetor, trzeba go wymienić. Znaczy to już wy go sobie wymienicie, jak będziecie grać chcieli na tym modpaku. Nie wiem, czy to zrobić z tym strachem zasranym. Tylko zrobiłem w ten sposób. A widzę, że tam tego nie można stalerzować. Tych, tych tekstur też. O, dobra, to abyśmy sobie stalerzowali tutaj ten kawałeczek, bo tekstur nie możemy. Szkoda, szkoda, że to nie zniknie. Myślałem, że to zniknie, ale no to... To co tu się dzieje? No, to, nie, no nie pójdzie. Nie sobie musiał orać, mi się nie chce orać. No to już, no powiedz, że robimy. Ale też trochę ziemi mamy, tak? Na pewno już nie jeździmy po burakach, kukurydzy i ziemniakach, tak? Jeszcze jeden przejeździk, o Boże, tutaj nie zakultywowałem.
No i nie zakultywowałem. Jeszcze maszyny sobie sprowadzimy i tego. Ja poustawiamy ładnie, zobaczymy jak to się prezentuje teraz. Wielka szkoda, myślę, mogłem pługiem przejechać, pewnie na perfekcie mogłem dać pługiem najpierw, ale to nie wiem, czy po pługu zniknęło. Trzeba było w Giancie wypierdzielić, ale co to. Nawet nie chce się pojawić tekstura żadna, że to coś jest robione na tym polu. Dobra, ustawiamy teraz tę maszynę. No moim zdaniem to troszkę lepiej wygląda niż wyglądało. Ale to już wy to ocenicie w komentarzach. Napisajcie mi, jak to wygląda. Co mogłem dodać albo poprawić, coś w tym stylu mi napiszcie. Wow, wow, wow. Live dzisiaj miał być czyjś we wtorek, jakby na to nagrywam, ale nie wiem, czy będzie live w Górali, bo czy miał być z gościny, ale tam muszę skończyć kosić, pół godziny może będzie. Jezu, nie wiem, tego, tego to nie wiem akurat. Jakby dzisiaj nie było, to będzie jutro. Na pewno już wam mówię, zapewniam, że jutro. No, boję się tego podpinać, bo tu broń zaraz stoi i zaraz znowu się zbuguje. Nowe się nic nie zbugowało. No już za tydzień ostatni odcinek. Już niestety kończymy tę serię. No fajnie od, od listopada seria była, ale w końcu trzeba skończyć. Ja nawet do dwudziestu odcinków nie było, bo mówię raz w tygodniu odcinek to nie, to nie jest odcinek, który jest na przykład dwa razy w tygodniu albo trzy. No chociaż w, w, mam serię sprawdzania polskich map, mam od, od maja to mam dopiero trzydzieści parę odcinków, więc to tak często nie nagrywałem sprawdzania polskich map. Dopiero jakoś wakacje na nie wiem, sprawdzanie będzie w niedzielę, no. Tak zostało, rano się sprawdzanie. Dosyć fajne mapy sobie ściągniecie, a na, do południa, a po południu wam dolatuje pierwszy sezon. Trochę tak nudniej, no niedzielę są ogólnie nudne, więc myślę, że jutro poniedziałek i tego i... No. Też przepraszam, że nie było wczoraj, znaczy w wczoraj, nie, w niedzielę, że nie było odcinka z pierwszego sezonu, no ale no już chory już byłem i tego. I nadal jestem chory, więc nie chciałem się nagrywać. Dobra, ogród zrobiony, ładnie to w miarę wygląda. Te maszyny teraz stoją w zaroślach.
Stoją w dosyć normalnym areale. Dobra, myślę, że tak. W tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie apetycję w górę, komentarze, no i subskrybejsa. No i co, ja w tym odcinku wam dziękuję. Do ostatniego, do następnego odcinka live'a lub vloga. Trzymajcie się, cześć.